E, siema, jestem Pioter Gaming. Dzisiaj, dzisiaj wam pokażę las, który jest obok mojego domu. Chodźmy. Co?
Polecę.
E, teraz zauważyłem chyba teraz, że tam jest szałas. Sa, sza, sa, ku... To tam są ptaszki <laughs> latające. Już idziemy do tego szałasa. Może tam żółwie siedzą. Ty może już chodźmy. Znowu bym się o ten pachołek wywalił. O, tutaj jeszcze jest taki korzeń. O. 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 Nie. Jak sobie przejdziemy, to ja kiedyś z moim kolegą tutaj chodziliśmy tym lasem i znaleźliśmy gdzieś w tym miejscu jakiś plecak, ale i tak mnie to w gówno obchodziło, i gówno obchodzi, i gówno będzie obchodzić. Jak przejdziemy w tam, tam, to tam będzie, albo jest, e, coś podobnego do meteoryta, ale zapewne to nie. To jest zapewne zwykły kamień, który wygląda jak psiego gówno. No, gdzie ten kamień? Gdzie to było, Pioter?
Po lewo.
Tam? A, dobra. Szkoda, że nie wziąłem elektrycznej hulajnogi od siebie, to byśmy szybciej dotarli. O, ten, ten, ten las jest trochę duży. Czemu?
Nagraj.
To to jest po pierwsze gdzieś tu. To znaczy ja wiem, że to jest tu. Bo ta kamera jest taka dobra, że nic za niej nie widać. O. Proszę bardzo, wszędzie śmieci. Proszę zobaczyć, jakiś kamień wielkości gówna dinozaurowego.
Tam? Ten las jest naprawdę spory. To był taki mały filmik. E, zachęcam do zasubskrybowania mego kanału. I my będziemy powoli już iść sobie do domu. No i nara.